Tak, no właśnie. Okej, więc ja właśnie skończyłem pracę, wychodzę. No i trochę wstępu dla was. Po co to robię, na co to robię, dla kogo to będzie. I, i ogólnie jakieś takie wstępne informacje, więc słuchajcie, dobra, może, może na samym początku, tak, to jest, to jest hotel rządowy, w którym znajduje się klub T Q Sport and Fitness, w którym od trzech miesięcy, z którym od trzech miesięcy podjąłem współpracę i w którym tutaj pracuję. Jak to się w ogóle stało, że, że pracuję w tym miejscu, opowiem przy innej okazji. Dzisiaj chcę tylko zrobić taki e, wstęp, e, taki krótki odcinek, żeby wytłumaczyć wam, żeby wytłumaczyć wam w ogóle, e, co ja tu robię, po co to robię i dla kogo ten e, wideolog. Okej, jestem już blisko, tutaj, tutaj parkujemy e, motorki. No, ludzie na mnie dziwnie patrzą, że idę z kamerką i gadam do siebie i to jeszcze w języku, którego nie rozumieją, ale nie ma to e, większego znaczenia. E, o ludziach też wam będę opowiadał tutaj, bo są tu... E, Wietnamczycy są bardzo specyficzni pod wieloma, wieloma względami e, i myślę, że to jest też ciekawy temat, żeby, żeby wam troszeczkę przybliżyć. Tyle skuterów, tyle skuterów. No i znajdźcie tutaj swój. Dobrze, że wiem, jak wygląda. Dobra, znalazłem tu ten czarno-zielony złomek, o którym też wam kiedyś opowiem, bo miałem z nim tyle problemów i tyle różnych dziwnych historii, że, że aż ciężko w to uwierzyć. Dobra, muszę poprzestawiać tu trochę e, sprzęt. Czas na kaski, na coś jeszcze. Więc pierwsze macha. A jedna tutaj, druga w kieszeni, nowa. Bardziej taka, wiecie, odlotowa. Czekajcie. No, jak widzicie, piękne niebo. Bez chmurki. Co jest trochę nowością teraz, dlatego że przez ostatni czas panowały tutaj różnego rodzaju huragany, tajfuny i tak dalej. Pewnie zastanawiacie się, po, po co mi ta maska w ogóle na twarzy. Poza tym, że fajnie lub nie fajnie wygląda, to już zależy od gustów. Maska jest tutaj po to, że Hanoi, czyli stolica Vietnamu, w której obecnie się znajduję, jest strasznie zanieczyszczonym miastem. Tutaj jest syf totalny, tak na ulicach, tak na ulicach, jak i w powietrzu. E, więc no maska, maska jest tutaj przydatna. E, nie tylko sama maska. Ja tutaj długo jeździłem bez maski, ale w końcu się przekonałem, że, że, że muszę zainwestować w maskę, więc kupiłem sobie dwie. Dzisiaj kupiłem tą, ta jest nowa. E, dobra, jadę do domu, gdzieś się tutaj zatrzymam po drodze, postaram się coś jeszcze nagrać, żeby wam tutaj pokazać więcej, więc do usłyszonka. Okej, więc zatrzymałem się tutaj przy jeziorku. Eee, pokażę wam fajną, fajną w ogóle sytuację. Tutaj sobie chłopaki łowią, tak, używając takiego bambusa. Mają takiego, o właśnie, bambusa i do tego przyczepiają żyłkę. No i sobie łowią. Eee, nie wiem, na ile jest to skuteczne. W sumie nigdy, e, nigdy bym nie zjadł. Okej, muszę sobie poprawić troszeczkę fryzurkę. O, teraz wyglądam e, bardziej akceptowalnie dla siebie przede wszystkim. E, dobra, więc e, zróbmy to tak. Zróbmy to tak, żebyście mieli fajny widok. E, nie pamiętam, jak się nazywa to jezioro. Jeszcze spędziłem tu tak trzy miesiące, ale totalnie nie wiem, e, nie pamiętam tych nazw, jest to dla mnie wciąż za trudne. E, powiem wam tylko tyle, że ja muszę pojechać gdzieś tam. Tam gdzieś muszę pojechać, o, mniej więcej tam, gdzie wskazuję palcem. E, tam znajduje się nasz, e, nasze mieszkanko, e, tam mieszkamy. E, a pracuję po drugiej stronie tego jeziora, więc codziennie mamy wycieczkę. E, mówię mamy, e, bo mam na myśli siebie i, i Kamila, czyli mojego e, znajomego, mojego kumpla, który mnie tutaj ściągnął. No właśnie. I teraz zobaczcie, tak się tutaj łowi. Gdzie? I plum. Okej. A co miałem mówić? E, raczej nigdy bym nie zjadł e, ryby pływającej w tym jeziorze. Dlaczego? E, no, choćby dlatego. Okej. O, nawet kilka rybek tutaj jest. Okej, więc jak sami widzicie, e, no niezbyt apetycznie to wygląda. E, ogólnie Hanoi jest, jest, tak jak mówiłem wcześniej, bardzo zanieczyszczonym miastem. Tutaj i, i powietrze jest brudne, i, i, i całe miasto jest brudne. Tutaj kultura e, jest taka, że, że jak masz śmiecia, to go po prostu rzucasz na, e, na drogę czy, czy na chodnik. No i to wszystko później wygląda tak, że a, tu śmieci, Tu śmieci, o, tu śmieci, tak, tam też śmieci. No i wszędzie śmieci, więc e, trzeba się tutaj dobrze, że tak powiem, zabezpieczyć przed tym syfem całym. E, przy innej okazji, przy innym odcinku pokażę wam, jakie są moje metody na to, żeby wzmocnić e, organizm i troszeczkę go zabezpieczyć. Mm, więc myślę, że jeśli te metody działają tutaj, no to w normalnym, cywilizowanym kraju, w którym stopień zanieczyszczenia nie jest aż tak wysoki jak tutaj, no to myślę, że też się sprawdzą, na pewno się sprawdzą. Okej, no to co, chyba jedziemy dalej. Tak, i moja wspaniała maszyna, która przysporzyła mi tak wielu problemów w tak krótkim czasie, że nikt nie jest w stanie w to uwierzyć i, i ja sam już też e, nie wierzę, ale i tak e, lubię tą maszynkę, choć no najwyższy czas ją wymienić. Dobra, jedziemy dalej. Dobra, i słuchajcie, to co tygrysy lubią najbardziej, czyli street food. Zatrzymałem się sobie właśnie tutaj coś zjeść. Pokażę wam, jak wygląda taka, taki typowy street food tutaj. Jadam tutaj dość często, już jestem niedaleko e, mieszkanka. Trzeba fryzurkę poprawić, no bo jak się pokazuje publicznie w internecie, no to przecież trzeba jakoś wyglądać. E, dobra, mam wszystko. Znowu ludzie będą dziwnie patrzeć, bo chodzę z kamerą, ale poświęcenie dla was, więc e, sami widzicie, jak wiele mnie to tutaj kosztuje. Tak, wszyscy się patrzą jak na debila. Ale trudno. Dobra, to idziemy coś zjeść. Więc tak właśnie wygląda e, typowy street food. Lubię to miejsce, dlatego że możemy sobie sami wybrać, co chcemy jeść. Ja sobie wybrałem jakieś małe kreweteczki. E, tutaj jest kurczak, jakieś tam mięsko, jakieś sałatki, e, dwie sajgonki i tak dalej. E, jakieś tam jajeczko jeszcze się znalazło. Więc e, po prostu podchodzimy, wybieramy sobie, co chcemy. Później siadamy. Tu są takie właśnie stoliczki. Wszyscy sobie tutaj, o, tak to wygląda. I praktycznie każdy street food tak wygląda. Tutaj jest tego pełno. Jedzenie jest dość tanie w takich miejscach. Trzeba uważać, bo Tym bardziej na początku, jak ten żołądek jeszcze jest nieprzygotowany, bo można e, no, mieć później jakieś problemy, ale ja myślę, że już e, te wszystkie etapy mam za sobą, więc teraz czas, żeby sobie coś zjeść. Zabiłbym się na krzesełku. Kurwa mać, to są takie plastikowe gówienka, zobaczcie. O właśnie, tak to wygląda. Trzeba uważać, żeby się nie zabić. Co tu wykorzystać za podstawkę? O, to się może nada. Nada się? Powinno się nadać. Więc o. Łapiemy patyczki i jemy. Dobra, no to zjedzone, jedziemy dalej. Thank you, bye bye. Okej. Street food zaliczony, czyli kolacja już za mną. Kolacja u mnie jest dopiero może, nie wiem, szósta. A teraz czas odpalić maszynę. Więc musicie dać mi chwilę. Okej. Jestem w domu. Kupiłem sobie przy okazji ee, ananasa. Dobra. Otwieramy drzwi. Chodzimy. O, fajny chłodek. Trzyma jeszcze e, klimatyzacja z rana. Dobra, no jesteśmy w domu. E, trochę mamy tutaj z Kamilem burdel. A nie ma to większego znaczenia, bo i tak nie przebywamy tutaj zbyt często, a dwa razy w tygodniu e, przychodzi sprzątaczka i po prostu tutaj ogarnia, więc e, no, nie, nie musimy się przejmować. Jest bardzo wygodne życie tutaj. Dobra. O. I jak zawsze rutyna. Najpierw trzeba umyć ręce oczywiście, po tym całym syfie. Więc chwila momentum. Okej. Trzeba się jakoś doprowadzić do porządku. Jest mydło, jest mydło. No i czas pogadać na temat e, całego tego wideologa, czyli jakie mam plany, o czym dokładnie będę mówić, e, czemu, czemu w ogóle chcę to robić i tak dalej, i tak dalej. Wiecie, podstawy. No muszę, muszę was zachęcić e, i przekonać, że nie będę tego robił na siłę, ale po prostu muszę wam troszeczkę powiedzieć więcej o sobie, o swoich planach. A i te włosy, te włosy, muszę coś z nimi zrobić, więc za niedługo pewnie e, zmienię troszeczkę wizerunek.
Ale na razie nie mam na to czasu i nie ufam za bardzo tutaj specjalistom od niczego, czyli w sensie Wietnamczykom, a tym bardziej już fryzjerom. Byłem raz. No i niestety obcięli mnie tak, jak mnie obcięli. Sami widzicie. No i czekam, aż mi odrosną włosy. Dobra, więc najpierw rutynka. Ręce umyte, więc czas na coś, co czeka na mnie w lodówce. Oczywiście jest arbuz. Uwielbiam arbuzy. W Polsce je uwielbiałem i tutaj uwielbiam je jeszcze bardziej. Ale teraz czas na coś jeszcze lepszego. O, widzę, że Kamil kupił. No, mówiłem przed chwilą. Kupiłem to samo, tylko troszeczkę inaczej krojone. Te są takie fikuśne, ładne, pozbawione skórki w taki fajny sposób e, obcięte. E, trzyma się je jak lody, w sensie w ten sposób tutaj za tą zieloną część i po prostu się obgryza. Bardzo fajna sprawa. No niestety ja dzisiaj jak się zatrzymałem, to pani nie miała tego, e, więc kupiłem e, po prostu gotowe krojone. Ale teraz jest ta część główna, czyli to, bez czego nie wyobrażam sobie tutaj życia i bez czego nie wyobrażam sobie życia w Polsce, jeśli tam w końcu kiedyś tam wrócę. Na razie o, za wcześnie, żeby mówić o tym, kiedy dokładnie wrócę. Tak, okej. Więc chwila, chwila, momentum. Zaraz mi się telefon rozładuje, e, ale o tych technicznych aspektach też chcę z wami porozmawiać. E, Musicie dać mi chwilę, bo... No dobra, ja już jestem po konsumpcji e, mojego ukochanego kokosa. E, materiału nazbierało mi się trochę za dużo. Właśnie jestem w trakcie montowania mm, tego dzisiejszego odcinku, e, dlatego że przerwało mi e, wcześniej, rozładował mi się telefon. E, no i wziąłem się po prostu za obrabianie. Teraz e, podładowałem trochę telefon, to mówię, nagram końcówkę, bo przeciągłem, przeciągłem za, za bardzo ten odcinek. Miało być krótko, zwięźle na temat, co chcę zrobić, jakie mam plany i jak ma wyglądać wideolog, ale no troszeczkę się tutaj rozwinąłem i, i niestety, <laughs> znaczy stety, niestety, myślę, że stety. W następnym odcinku przybliżę Wam bliżej moje plany, a na dzisiaj to wszystko. Myślę, że myślę, że wyszło całkiem fajnie. Jestem ogromnie ciekaw Waszej opinii. Będę Wam bardzo wdzięczny za każdą sugestię, za każdy komentarz, za jakąś radę albo za krytykę. Eee, więc no, czekam na feedback od Was. Eee, i, i myślę, że tyle na pierwszy odcinek wystarczy. Eee, widzimy się, mam nadzieję, jak najszybciej. Postaram się to zrobić jak najszybciej. Będę zbierał materiały i znowu sklecę Wam coś, coś mam nadzieję fajnego. Dobra, no to do usłyszenia. Trzymajcie się. Sayonara.